Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zapraszam na zatrzymanie nad Słowem. Na 24 dzień listopada Kościół proponuje nam fragment Ewangelii Jana, rozdział 18, wersety od 33b do 37. Piłat powiedział do Jezusa: czy Ty jesteś królem żydowskim? Jezus odpowiedział: czy to mówisz od siebie, czy też inni powiedzieli ci o mnie? Piłat odparł: czy ja jestem Żydem? Naród twój i arcykapłani wydali mi ciebie. Co uczyniłeś? Odpowiedział Jezus: Królestwo moje nie jest z tego świata. Gdyby królestwo moje było z tego świata, słudzy moi biliby się, abym nie został wydany Żydom. Teraz zaś królestwo moje nie jest stąd. Piłat zatem powiedział do niego: a więc jesteś królem. Odpowiedział Jezus: tak, jestem królem. Ja się na to narodziłem i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Każdy, kto jest z prawdy, słucha mojego głosu. Moi drodzy, ten fragment Ewangelii otrzymujemy oczywiście na uroczystość Jezusa Chrystusa, Króla Wszechświata. Ostatnia niedziela w cyklu roku liturgicznego to właśnie uroczystość Chrystusa Króla. I widzimy w tym fragmencie, że Jezus w tym momencie swojego sądu przed Piłatem, zapytany, czy jest królem, odpowiada: tak, jestem królem. I Jezus rzeczywiście jest królem. W Biblii znajdujemy wiele też potwierdzeń na to, że Jezus jest prawdziwym królem. W Apokalipsie, czy też innych, chociażby starotestamentalnych przepowiedniach dotyczących końca świata, widzimy właśnie Syna Człowieczego, który zasiada na tronie. Jezus w Ewangelii też, mówiąc o sądzie, sam mówi, że przyjdzie i zasiądzie na swoim tronie i będzie sądził wszystkie pokolenia Izraela. Jezus jest królem, ale nie zapominajmy o tym, że Jego miejscem wywyższenia, Jego tronem jest krzyż. I to jest ta rzeczywistość, która powinna nas dotykać. I jeżeli myślimy o Jezusie Chrystusie jako królu, oczywiście pamiętajmy, że jest władcą całego wszechświata. Ale to, czego uczy nas w Ewangelii, to jest właśnie to uniżenie, pokora, prostota, to jest to umiłowanie prawdy, to jest ta służba, którą sam pełnił wobec ubogich, wobec potrzebujących. Jeżeli chcemy Go naśladować, to nieustannie powinniśmy patrzeć na krzyż i właśnie z krzyża uczyć się miłości, z krzyża uczyć się pokory, z krzyża uczyć się wstępowania w ślady Jezusa. Jeżeli chcemy, aby Abyśmy byli coraz bardziej Jego uczniami i aby Królestwo Boże stawało się coraz bardziej urzeczywistnione tutaj wśród nas, to powinniśmy naśladować Jezusa w każdym momencie naszego życia. Oczywiście Królestwo Boże w pełni objawi się wtedy, kiedy Jezus powróci. Natomiast ono już teraz jest pośród nas obecne i bardzo wiele zależy od nas, czy to Królestwo Boże będzie tutaj na ziemi się urzeczywistniało i będzie się rozwijało. I myślę, że warto, abyśmy nieustannie zadawali sobie pytanie, co mogę uczynić dla rozwoju Królestwa Bożego tutaj na ziemi. Warto też wspomnieć, że w 2016 roku Jezus został ogłoszony królem naszego narodu. No i kiedy tak patrzymy na to wszystko, co dzieje się w naszym kraju, to nieustannie powinniśmy oddawać Mu sprawy naszej ojczyzny, ale też nie powinniśmy obojętnie przechodzić wobec tego, co dzieje się w naszej ojczyźnie, bo dziś jest wiele takich rzeczywistości, które nas, ludzi wierzących, powinny niepokoić. To dziś w naszym kraju próbuje się za wszelką cenę wyrugować Boga z życia publicznego. To dziś walczy się w naszym kraju oficjalnie z prawem Bożym, chociażby warto wspomnieć, że znowu powróciła jak bumerang do Sejmu sprawa aborcji, a więc zabijania nienarodzonych. Kiedy Bóg mówi wyraźnie, nie zabijaj. Warto też wspomnieć o tym, że próbuje się za wszelką cenę wprowadzić rozporządzenia, które mają na celu indoktrynację naszych dzieci i uczenie zasad, które nie mają nic wspólnego z Ewangelią, które bardziej mają wspólnego z jakąś ideologią i jakimś wypaczonym patrzeniem na człowieka niż z prawem Bożym. I jako ludzie wierzący nie możemy się na to zgadzać. Co możemy zrobić w tej kwestii? Możemy przede wszystkim i powinniśmy modlić się o to, aby Królestwo Boże przychodziło, tak jak modlimy się w modlitwie pańskiej, ale też pamiętajmy o tym, że możemy wiele zrobić przede wszystkim w naszym życiu osobistym, w naszym życiu rodzinnym, ale także w naszym otoczeniu, aby to Królestwo Boże stawało się coraz bardziej obecne. Kochajmy innych, starajmy się walczyć z naszymi grzechami, słabościami, starajmy się układać nasze relacje z innymi, tak jak uczy nas Chrystus w Ewangelii. Ale też nie bójmy przyznawać się do tego, że jesteśmy chrześcijanami. Zabierajmy odważnie głos w obronie naszych wartości, kiedy w rozmowach, w naszych otoczeniach ktoś sprzeciwia się naszym wartościom, stańmy w ich obronie.
Nie bójmy się także wyraźnie protestować przeciwko temu, co dzieje się w naszym kraju. Chociażby rodzice, brońcie swoich dzieci przed tym, co próbuje wprowadzić ministerstwo od nowego roku, a co będzie rzeczywiście obracało się przeciwko niewinności naszych dzieci. Naprawdę wiele możemy zrobić. Bądźmy więc odważni i miejmy tę świadomość, że nasz Chrystus Król zachęca nas do walki, ale takiej ewangelicznej walki, nie kijami, nie pięściami, ale modlitwą i odważnym przyznawaniem się do swoich fundamentów, do swoich wartości. Naprawdę wiele możemy dzięki temu zrobić. Dlatego też z pokorą się o to módlmy i działajmy, na ile tylko możemy. Panie Jezu, dziękuję Ci za ten dzisiejszy fragment Ewangelii i za Twoją zachętę, abyśmy rozszerzali Twoje królestwo tu na ziemi. Chcemy, Panie, aby ono było coraz bardziej obecne w naszych rodzinach, w naszym społeczeństwie, w naszym narodzie. O to Cię pokornie prosimy, ale modlimy się także, Panie, o Twoje siły dla nas, o potrzebne łaski, abyśmy jako Twoi uczniowie, jako Twoi przyjaciele i Twoi wyznawcy urzeczywistniali to królestwo poprzez nasze dobre życie, poprzez naśladowanie Ciebie i poprzez odważne stawanie w obronie naszych wartości. Panie, prowadź nas swoimi drogami, aby Twoje królestwo stawało się coraz bardziej obecne tu na ziemi i kiedyś przyszło. O to Cię pokornie prosimy. Amen. Bóg zapłać, moi drodzy, za to wspólne zatrzymanie nad Słowem. Pozdrawiam Was serdecznie, błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.